Bus zaparkowany na Ochocie na ulicy Gorlickiej przy szkole. Na niemieckich blachach. Rzadko kiedy się tutaj coś takiego można spotkać. Zazwyczaj to raczej w Monako, a nie tu. Flaga Włoch. Piękne Audi A osiem, to znaczy Audi Q osiem. Wyprodukowany jako Lamborghini. W środku czyściutko. Ktoś się teraz do mnie przywali. Trochę głupio tak nagrywać. No ale mówię, taki samochód jest rzadko spotykany tutaj. Żeby się tak stał na zwykłej Ochocie między samochodami. Jakie on ma wielkie tarcze. Lamborghini. Piękny samochód, chociaż szczerze mówiąc podoba mi się bardziej Q osiem, a kosztuje pewnie pół tego co to. A samochód różni się tylko budą. Ale za markę Lamborghini się płaci, a i tak byle Tesla rozpędza się szybciej od niego. No może nie byle Tesla, ale też dużo tańsza Tesla. Lamborghini, Lamborghini.